Proszę no! Ileż można? A uszkodź coś, to będziesz odkupywał.
Oot sä melkoinen seppä, jos sä näin asiat.
You are such a character with this... Co to, komplement czy nie?
Ei tästä tuu mitään. Ei tästä tuu Jumala poikasi eikä muni.
Nie rozumiem. O, o chuj tu chodzi.
Tähän auto on valmis paalattavaksi. Ei, ei, ei tällaista kannata enää edes korjata. Niin.
Działa? Powiedział, że na złom to auto jest. Że nawet nie ma co naprawiać. A co to? <laughs> Chyba to jest powód całego zamieszania. I to jest właśnie tył lewo, więc zakładam, że o to chodzi. Jakąś, jakimś malutkim śrubokrętem. A raczej kluczem. Nie to. Siódemka. Też nie. Ósemka też nie. Dziewiątka też nie. Dziesiątka też. Co? Jedenastka? Dwunastka? Dwunastka. Dobra, no to co? Chyba tyle.
Ja mitä mä sanon? Mä en, mu, mu, en mä pysty enää sanoa mitään.
Moje życie i praca się... Czyli co? Chyba dobre!
Tää on niin vaikeeta tää vitu elämä ja ainakin auton katsastaminen on niin vaikeeta. Ei,
Ale to jest poprzednie, nie? To jest poprzednie. A nowe?
ei tästä tuu mitään. Ei tästä tuu Jumala poikasi eikä muni.
To samo.
Ei.
Jakiś kwitek, jakieś zaświadczenie czy coś takiego.
Ei se voi näin, ei se voi näin mennä. Ei, ei, ei mikään katsastus pääty näin onnellisesti.
Kurwa, your car passed! Blachy dostałem. Jedną, nawet jedną zastępczą chyba. A, dziękuję. Wszystko przeszło. Dobra, jak najszybciej popicie, żeby też nie zakończyło negatywnie.
To co jutro my summer car z naprawy auta Pepega.
Nie, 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 nie.
Słuchaj Gutek, nie lubię spamować na czacie, ale jak widać nawet z subskrypcji.
Auto jest... O! Od gracza, żeby przejść. Co to jest?
O, o. O, o. O kurwa, lecimy do tyłu. Delikatnie. Przyciszmy, bo muszę się skupić. Nie zredukowałem dobrze biegów i nie wyle... Sekundę. Tak. O kurwa. Okej. O kurwa. Coś chyba urwałem, bo... Nie wiem, czy gaźnik nie odpadł. Bo jakiś głośniejszy dźwięk jest. Cholera. Jeden. Dwa. Trzy. Kurwa mać! To samo jest. Ciągnij. Jak dla mnie coś się odjebało z tłumikiem. Bo nie bez powodu słychać to głośniej. O.
Mä niinku sitä pollee, kun tossa sun rakkineessa. Sit, oo sit tarkkana sen kaasupolkimen kanssa.
Voi saatana!
Osaat sä automaatilla muuten ajaa?
Siusiak trzy dziewięć trzy, dziękuję ci ślicznie za sub... Co kurwa? Co do chuj? Właśnie tak gra wygląda. I przez takie rzeczy nie mogę skończyć. Przez coś takiego raz byłem trzy godziny opóźniony w grze.
Hejka czat, hej.
Wszystko w porządku? Nie. Urwało. Urwało nam tłumik. I właśnie przez takie rzeczy nie mogę tej gry skończyć. Przez kurwa losowość świata. Chyba tak chciał los. Test na asfalcie. Chciałem skręcić w prawo, ale nie wyrobiłem. Spróbujmy. W jedną stronę, tak? Zobaczymy, jaką prędkość rozwiniemy. Okej. Lecimy. Tylko żebym się nie rozjebał. Mam save'a jak coś. Chociaż żeby mi nie skraszowało gry. Gdzie jest? O kurwa. Zredukowałem. No nie, no jest zarąbisty na drogę. Trzyma się tak perfekcyjnie drogi. Redukcja. O kurwa. Dobrze, pas był zapięty. Okej, zawróćmy już.
No co jest z tym, ty? Nie, nie da rady, naprawdę. Opony w tym aucie to jest... są z lodu zrobione. Dobrze jechali. <laughs> Kur... Jeszcze jak w bit weszło to. Tutaj, jestem prawie że przekonany, że tutaj. <laughs>